Witam wszystkich serdecznie oglądających. No tak ciemnawo dzisiaj, szaro-buro na zewnątrz. No ale dobrze, bo będzie lepiej widać oświetlenie aniołków. Pokażę Wam te pozostałe trzy, o których wspomniałam na poprzednim filmiku. Więc tak, aniołek zielony. Zielony, bo w zasadzie większość to tutaj jest zielonych kolorów. Troszeczkę dodałam złota, żeby nie był taki jednostajny. Ten aniołeczek ma kolorowe światełka. No, może tak kolorków nie widać. O, troszeczkę jak tak przekręcę. 21,2 cm wysokości. Drugi aniołeczek to jest aniołeczek szary ze srebrnymi dodatkami. Tam jakaś bombeczka grafitowa. Ten aniołeczek ma światełka białe. No i też tak 21 do 23 cm wysokości. I jest jeszcze aniołeczek różowy. Bardzo słodki, gdzieś do pokoju dla dziewczynki. Bałwanek. No i takie fioleciki, różowe dodatki. Aniołeczek również ma białe światełka. No, myślę, że troszkę ta ciemność właśnie pokazała nam tutaj to oświetlenie bardziej. Aniołeczki są gotowe. Jeżeli komuś się podobają, to proszę napisać do mnie na wiadomość prywatną. Ja tam przekażę już dodatkowe informacje, co, jak, gdzie, no i oczywiście za ile. Także zapraszam. No i myślę, że kolejny filmik niebawem, <laughs> chociaż no troszkę pracy przede mną jeszcze, no ale zobaczymy. Zdjęcia wrzucam, także zerkajcie tam na stronkę, krótkie filmiki ze zdjęć, gwiazdeczki, jakieś tam dekoracje choinkowe. Do zobaczenia, pozdrawiam serdecznie. Witam serdecznie wszystkich oglądających. Dawno mnie nie było, więc pomyślałam sobie, że no chyba najwyższa pora, <laughs> żeby przypomnieć Wam, tak, przypomnieć nie o mnie, nie, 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 ale o szydełkowej magii, o tym, że są piękne dekoracje wykonane na szydełku. Mowa oczywiście teraz o dekoracjach świątecznych, no bo mamy taki okres przedświąteczny, więc oczywiście wszystko jest w temacie.
Jak widać, twórczyni jeszcze nie zamieniła się w bombkę, w gwiazdkę, w anioła nie grozi, nie, nie? <laughs> Więc nie jest tak źle, chociaż powiem Wam, że różnie bywa, więc w ramach takiego, powiedzmy, odpoczynku, no, mam czas nagrać właśnie taki filmik, żeby Wam coś pokazać. Dzisiaj mam do zaprezentowania taki zestaw podarunkowy, upominkowy dla bliskich. Bardzo, bardzo uroczy, bardzo fajny zestaw jako prezent dla bliskiej osoby, na Mikołajki czy na Gwiazdkę, to już od Was zależy. Oczywiście jak najbardziej możecie obdarować samych siebie. Nie mam nic przeciwko. <laughs> Zachęcam, zapraszam. Naprawdę ten zestawik się no, uroczo prezentuje w całości. Wstępnie miał być z dodatkami w złotym kolorze, ale w moich szpargołkach zobaczyłam kolor, który tak od razu, ach, coś we mnie poruszył. <laughs> Moja córka jak zobaczy, to będzie <laughs> wiedziała, o co chodzi. Także pomyślałam, no w zasadzie dlaczego nie? No można coś zaszaleć, coś troszkę innego, niekoniecznie złoto czy czerwień, prawda? Na święta. Więc tak, w zestawik wchodzi oczywiście aniołek. Jak widzicie, są to odcienie fioletu. No przepiękne. O, tak fajnie gdzieś tam światło. Aniołek jest udekorowany w zasadzie tak dość skromnie, można rzec. No oczywiście ten błyszczący strojczek i jakaś tam muszka. Celowo to zrobiłam, dlatego że będzie miał troszkę większe światełka założone, więc no jak będzie naprawdę już podświetlony, to myślę, że już no, będzie aż zanadto. Do tego aniołka jest również bombeczka, już z takimi sznureczkami. Tutaj właśnie też taka kokardeczka w takim tym odcieniu fioleciku. Bombeczka taka średniej wielkości. Dzwoneczek. Dzwoneczek również, taki troszkę większy, to nie jest malutki dzwoneczek. Zresztą myślę, że tak jak trzymam w dłoni, to że mniej więcej widzicie, jak to wygląda. Do tego oczywiście gwiazdeczka, płaska gwiazdeczka, ale również o, z taką kokardką, fioleciku. I do tego serduszka. Serduszka, takie też niemalutkie. Dlatego serduszka, że są dwa.
Także zestaw, no, na razie tak wygląda, ale będą założone światełka, zapakuję pięknie w folię, pokażę Wam, jak to wszystko się już razem prezentuje. Myślę, że zrobię też jakieś zdjęcia, postaram się to jakoś fajnie pokazać w całości. Także myślę, że no, znajdzie ten zestaw swój domek. Wierzę w to, bo naprawdę jest uroczy. Także jeżeli komuś podoba się rękodzieło, a chcecie kogoś obdarować właśnie takim jakimś oryginalnym upominkiem, to serdecznie zapraszam. Witam serdecznie. Żebym nie była gołosłowna, to chciałam Wam szybciutko pokazać ten zestaw upominkowy, który prezentowałam wczoraj, te poszczególne elementy z dodatkami w fioletowych odcieniach. Zestaw jest już zapakowany, tak, jako prezent, w folijkę z kokardeczką oczywiście pod kolor, no jak żeby <laughs> inaczej. Troszeczkę tam z tyłu aniołek, bombeczka, gwiazdeczka, dwa serduszka i dzwoneczek. Aniołek ma wysokości tak około 30 cm, więc jest taki troszeczkę większy. Już pokażę Wam, jak świeci. Ma oczywiście białe światełka, takie zimne. W zasadzie świeci cały prezent. Prześlicznie. Zestaw zaraz wrzucę tam zdjęcie do albumu Podaruj Bliskim, także możecie sobie jeszcze zajrzeć. No i oczywiście, jeżeli komuś się podoba, to piszcie. Przy okazji pokażę Wam jeszcze takie małe upomineczki. Czasami chcemy po prostu kogoś obdarować takim małym upominkiem, no nie wiem, ciocię, babcię, koleżankę. Także będą też w albumie Podaruj Bliskim takie upomineczki. Aniołek biały z takim srebrnym stroiczkiem, do tego Mikołajek. Aniołki mają tak wysokości 15-16 cm. Drugi upomineczek również jest z aniołkiem w kolorze zielonym. No, stroiczek tam jakiś, oczywiście Mikołajek. No i trzeci zestaw, taki upominkowy, bombeczka z szafirową kokardką, no i oczywiście Mikołajek. Także takie upomineczki nieduże, no ale zawsze fajnie coś świątecznego, jakiś Mikołajek jest, także jeżeli ktoś by chciał na Mikołaja, to jak najbardziej zapraszam. Zajrzyjcie więc do albumu Podaruj Bliskim, no i piszcie. Do zobaczenia. Witam serdecznie. Ja tak szybciutko chciałam Wam coś pokazać, bo zdałam sobie sprawę, że nie będę miała już okazji pokazać Wam na filmiku. Oczywiście jakieś zdjęcia będą wrzucone do albumu. No i myślę, że no po prostu rozświetlą te zdjęcia wszystkie aniołki świąteczne, jakie do tej pory wykonałam.
Tak, aniołka chcę Wam pokazać. A dlaczego? Dlatego, że ten aniołek jest w kolorze żółtym z dodatkami żółtymi i złotymi. Pierwszy raz wykonywałam aniołka świątecznego w takim zestawieniu kolorystycznym. No to było życzenie osoby zamawiającej. No, byłam troszeczkę zaskoczona. No ale w zasadzie przecież dlaczego nie, tak? Ja mogę w każdym kolorze wykonać, więc dla mnie to tam bez różnicy. I tak mnie ten aniołek pozytywnie zaskoczył. Nie mówiąc już o tym, że w każdym kolejnym etapie mnie tak pozytywnie ładował i miałam takiego banana na twarzy, że no dla mnie to jest na tą chwilę hit świątecznych aniołków. Tak. No i oczywiście wypada mi podziękować tej osobie, bo mnie zainspirowała na przyszły rok, że myślę, że będą żółte aniołki z pewnością, jeżeli no, ta osoba nie będzie chciała mieć tylko takiego oryginału, jednego, jedynego świątecznego, żółtego, no bo jeżeli tak, no to oczywiście będę musiała to uszanować, tak? Bo w zasadzie to był pomysł tej osoby. Więc aniołek jest prześliczny. Uroczy jest. No, pozytywna miazga. Także w zasadzie tyle Wam chciałam pokazać. Resztę sobie obejrzycie na zdjęciach. Pozdrawiam serdecznie.